Czas na drugi z półfinałów. Witam i zapraszam na mecz Francja kontra Maroko. Jedna z tych drużyn będzie dzisiaj świętować awans do finału. Czy będą to obrońcy tytułu z Francji, czy też po raz pierwszy w historii w finale Mistrzostw Świata znajdzie się zespół z Afryki. Maroko już dokonało największego sukcesu w historii afrykańskiej piłki, grając w półfinale Mistrzostw Świata. Na papierze oczywiście lepiej wygląda Francja, ale przecież zawodnicy z północnej Afryki pokonali już Hiszpanię, Fran- Portugalię, no a teraz być może także i pokonają Francję. Wszystko okaże się w ciągu najbliższych być może dziewięćdziesięciu, może stu dwudziestu minut, a może konieczne znowu będą rzuty karne. Mecz z pewnością będzie emocjonujący. Sporo fanów z Maroka przyjechało tutaj, aby dopingować swoich idoli. Rozpoczęli już mecz Francuzi. Na razie spokojnie starają się wybadać teren. Griezmann. Odzyskali Marokańczycy. No tutaj będziemy mieli każde odzyskanie przez Maroko, czy też akcję ofensywną wiwatowane właśnie w podobny sposób. Boufal do środka do En-Nesyriego. En-Nesyri próbuje ominąć Upamecano. Leży na murawie przez moment, ale już się podniósł. Teraz Francuzi. Benzema. Benzema, niesamowita sytuacja, sam na sam z bramkarzem. Benzema czy Bono? Bono! Świetna interwencja marokańskiego bramkarza. On jest jednym z bohaterów tego zespołu. Antoine Griezmann. Już coraz bliżej pola karnego. Próbował zaskoczyć Bono z dystansu, ale ten nie dał się zaskoczyć. Laga na En-Nesyriego. Amallah. En-Nesyri. Strata piłki na rzecz Francuzów. Ale warto też zwrócić uwagę na jedną rzecz. W tym ustawieniu trójkolorowi dość defensywni. Mocno schowana ta obrona wraz z defensywnymi pomocnikami. Widać, że czują respekt przed Marokańczykami. I teraz wybicie piłki poza boisko od wyrzutu z autu za chwilę Maroko. Jest Mazraoui. On będzie wykonawcą. Boufal. Amrabat. Amrabat to zawodnik, który już od wielu lat gra w tej kadrze. En-Nesyri! Poza boiskiem jest futbolówka, upomina swoich kolegów z zespołu golkiper Francji, bo tutaj może być niebezpiecznie. Na razie wybicie, ale za chwilę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego może być różnie. Hakimi.
I dośrodkowanie na En-Nesyriego. Wybijają rośli Francuzi. Amallah jeszcze zgarnął piłkę. Amallah wybija nogą tutaj bramkarz francuski. I jest już Saiz. Jeszcze może będzie szansa, chociaż widzimy, że już Aurelien Tchouaméni przejął piłkę. Benzema. Benzema już raz uciekł obrońcom Maroka. Uratował sytuację temu zespołowi Bono. Pavard. Dobrze się bronią Marokańczycy, to trzeba przyznać. To jest zespół, który naprawdę na tym mundialu imponuje. Fofana. Fofana, bardzo dobra interwencja Mallaha. I teraz rzut rożny. Okazja po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Za chwilę będzie Antoine Griezmann. Chociaż może także tutaj podać do Kyliana Mbappé, który stoi tuż obok niego. Takie rozegrania również były stosowane przez trójkolorowych. Mbappé, Mbappé, Benzema, Benzema i jest piłka już w rękawicach Bono. Niesamowita forma w tym spotkaniu golkipera afrykańskiego zespołu Ounahi, En-Nesyri. I teraz do środka do Amallaha, wystawia mu się tam po lewej stronie kolega, ale Amallah samolubnie się zachował w tym przypadku i strzeli bramkę, niesamowite! dwudziesta szósta minuta meczu, Maroko wychodzi na prowadzenie i teraz pytanie, czy będą w stanie ten wynik dowieść do końca. A więc dobra decyzja o tym samotnym rajdzie. Wydawało się, że z tego kąta będzie bardzo ciężko zdobyć gola, ale Amallah po raz kolejny popisuje się świetnym strzałem. Już w naszej symulacji w poprzednim meczu zdobył gola, teraz kolejnego. I teraz to Francja musi odrabiać. Hernandez. Francuzi wściekli, chcieliby natychmiast zdobyć bramkę. Mbappé, Mbappé wciąż holuje tę futbolówkę. Ale piłka już pod nogami Ziyecha. Hakimi. Dobrze Rabiot. Takie defensywne zapędy pod bramką rywali. No ale już, jak widzimy, wycofał. Zupełnie bezużyteczne zagranie. Odzyskali na moment Marokańczycy. Jest już Fofana. No proszę, no proszę, jak pięknie dzisiaj prezentuje się w kwestii odbiorów Maroko. Saiz. En-Nesyri. Do Ziyecha i Ziyech na spalonym. Kłóci się jeszcze z sędzią liniowym. Zaraz zobaczymy to na grafice. Czy tu był spalony? No nie był to jakiś ogromny spalony, ale wygląda na to, że jednak był.
Hernandez po ziemi do Upamecano. Francuzi już rozpoczęli od rzutu wolnego. Griezmann. Przerzut do Benzemy, Benzema, Benzema, ależ przymierzył! Niesamowite! Jest wyrównanie w trzydziestej szóstej minucie. Ależ fantastyczne uderzenie Karima Benzemy. Słusznie otrzymał tę nagrodę do najlepszego zawodnika świata. Fantastyczny strzał. Mecz nabiera rumieńców. Może nie przesadzajmy, że był to aż tak ładny strzał jak strzał Richarlisona, ale naprawdę pięknej urody. Także i w meczu Chorwacji z Argentyną mieliśmy świetną bramkę. I teraz od środka Maroko. Saiz. Hakimi. Do Amrabata. Amallah. En-Nesyri będzie niebezpiecznie pod bramką Francji. Jeszcze udało się utrzymać przy piłce. Oj, tutaj skopany. Ale widzimy, że sędzia nie reaguje. Upamecano, Tchouaméni, Hernandez, Antoine Griezmann i przy piłce Mbappe. Rabiot, może z tej akcji coś wyniknąć. Coraz bliżej Bono, ale teraz pięknie. Kapitalny odbiór ze strony Hakimiego. Jest już Amrabat, jest Ounahi. Także i trójka ofensywnych zawodników coraz bliżej pola karnego Francuzów. Czekają na podanie od Ounahiego. Wrócili już trójkolorowi, tylko minuta, jak widzimy, doliczona. Hernandez odzyskuje piłkę, ale już strata. Ziyech, Ziyech. Będzie strzał z dystansu, czy też może poczeka, może poda do któregoś z kolegów z drużyny. Boufal, Boufal, dobre dogranie Amallah i jest dwa do jednego dla Maroka, a więc wyrównali w ostatniej akcji pierwszej połowy. Popatrzmy jeszcze raz na tę niesamowitą akcję. Amallah zdobywcą drugiego gola. Pokonany znowu Hugo Lloris. No proszę, jakie uderzenie. A Lloris zupełnie nie w tempo. I teraz będzie się wiele działo w drugiej połowie. To jest niewątpliwe. Świetny strzał. No, podcięty w końcowej fazie tego uderzenia przez Llorisa Selim Amallah. dwa jeden. A więc Francja przegrywa z Marokiem. I koniec pierwszej połowy. Fascynujący mecz, naprawdę trzy bramki. Było co oglądać. Świetna gra zarówno jednej, jak i drugiej ekipy. Teraz zapraszam na krótką przerwę, gdzie będziemy oglądać powtórki przy akompaniamencie muzyki, a później wracamy na połowę numer dwa.
Wracamy już na drugą połowę spotkania. Od środka rozpoczęli Marokańczycy. Francuzi na pewno podrażnieni tym nieudanym przebiegiem, zwłaszcza końcówki pierwszej połowy. Będzie na pewno wiele starć, oby tylko nie było tutaj wielu fauli. Agert. Do Boufala, dobre zagranie. Boufal jednak nie był w stanie tej piłki przyjąć. Widzimy, że sędzina zareagowała. Jaka tu była sytuacja? Hmm, zaraz się przekonamy, czy tam był faul. Na to wygląda. Jakieś drobne przewinienie ze strony Marokańczyków. A teraz Antoine Griezmann. Dość nietypowo, bo przecież on jest napastnikiem. Wykonuje ten rzut wolny wręcz z linii obrońców. Fofana. Griezmann. Benjamin Pavard. Odzyskują Marokańczycy skupieni teraz bliżej lewej strony boiska, patrząc z ich perspektywy. En-Nesyri. Przerzut do Ziyecha, ależ teraz będzie niesamowita sytuacja. Ziyech, Ziyech dośrodkowanie. Wybijają jeszcze Francuzi. Zgarnia jednak głową Maroko, Ounahi. Ziyech. Ziyech. Do Hakimiego, En-Nesyri, ależ będzie sytuacja. Ounahi próbuje zablokowany strzał jednak przez Francję. I szansa na kontrę. Ale trójkolorowi, jak widzimy, dość ospale, mimo że mają tam Mbappé w składzie, Boufal, En-Nesyri. Maroko, ale dwóch na jednego, nie miał szans. Fofana, Pavard do a Upamecano. Może teraz z prawej strony coś wyjdzie Francuzom. Antoine Griezmann, Rabiot. Odzyskuje Ziyech dla Maroka. Hakimi.
Widzimy, że w tym ustawieniu Ziyech zdecydowanie wycofany. Hakimi jest takim pomagającym napastnikom, bocznym obrońcom. Amallah, Fofana, Benzema, wycofanie do Tchouaméniego. Francuzi, trzeba przyznać, że teraz grają coraz słabiej. Rabiot, Mbappé i jest piłka poza z obrębem pola karnego Fofana. Ale tutaj przewinienie, które będzie pewnie kończyło się żółtą kartką. Chociaż jednak chyba nie. Sędzina tylko upomniała zawodnika. Agert już gotowy do wykonania rzutu wolnego. sześćdziesiąta piąta minuta meczu. Maroko sensacyjnie prowadzi z Francją dwa jeden. Francuzi bezskuteczni, bezradni. Doskonała defensywa zespołu z Afryki w tym spotkaniu. Ounahi przejął Rabiot. Upamecano. Jeszcze naciskają Marokańczycy. Tchouaméni do Mbappé. Oj, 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 ależ teraz kocioł w środkowej strefie boiska. Aguerd do Boufala. Boufal. Odsłonili się trójkolorowi. Boufal. Przejęcie czyste zdaniem sędziny. Tchouaméni. Benzema. Dużo ma tam miejsca Mbappé. Mbappé po raz kolejny. Hernandez, Hernandez, czy spróbuje strzału? Hernandez, ale Bono chwyta tę piłkę w swoje rękawice. Teraz pośle ją do Hakimiego. Ziyech, czy będzie w stanie dosięgnąć do tego podania? Ounahi. Jeśli Marokańczycy to mądrze rozegrają, to może tu już być trzy do jednego za moment. Ziyech. Dogranie w pole karne, ale widzimy, że jednak szybszy był jeden z obrońców, a Hugo Lloris znowu z błędem. Mbappé. Aż cofnął się zdecydowanie na własną połowę. Aguerd. Do Saissa. Ten wycofuje do Bono. Naciska Griezmann. Francuzi z coraz wyższym pressingiem. Nic im już nie pozostaje. Nic nie stracą, co najwyżej stracą trzecią bramkę, ale jeśli nie spróbują, to stracą wtedy szansę na to, by wyrównać. I teraz szansa, ale dobrze, pięknie zachował się teraz Bono. Naprawdę kapitalna interwencja i o ile może tam ze dwie interwencje miał nieco słabsze marokański golkiper, o tyle dzisiaj naprawdę spisuje się rewelacyjnie.
Wymiana podań między Marokańczykami. Amrabat. Do Ziyecha. On napędza akcję teraz już zdecydowanie wyżej ustawiony. Będziemy mieli zmianę pierwszą w tym spotkaniu w dopiero osiemdziesiątej siódmej minucie. Koundé. On zmieni, jak widzimy, mocno rozczarowanego, schodzącego do strefy bocznej boiska Fofanę. Ounahi. En-Nesyri, En-Nesyri teraz ucieka obrońcom, próbuje strzału, w ostatnim momencie zablokowany strzał. Defensorzy Francji dzisiaj z wieloma błędami. Amallah, bohater Maroka. Tchouaméni odzyskuje, dziewięćdziesiąta pierwsza minuta już się rozpoczęła, jeszcze półtorej minuty. Benzema, Griezmann. Wymiana piłek, ostatnia akcja tego spotkania. Rabiot, no chyba że dojdzie do remisu. Pavard. Tchouaméni i strzał sparowany przez Bono. Jeszcze będzie szansa teraz rzutu rożnego. No ale widzieliśmy, że ten strzał nieprzekonujący. Naprawdę już nie z takimi strzałami radził sobie Bono, chociaż dla niego także wielkie uznania. Antoine Griezmann, dośrodkowanie w pole karne, wybija jeden z Marokańczyków głową. Jeszcze dopadnie zaraz Ziyech, czy też może będzie koniec? Koniec spotkania. Maroko triumfuje dwa do jednego. Wielka radość, pierwszy zespół z Afryki w finale Mistrzostw Świata. Zmierzą się tam z ekipą Chorwacji. Chorwaci, przypomnijmy, w naszej symulacji wygrali dwa jeden z, z ekipą Argentyny. Ostatnie wiwaty, ostatnie brawa i żegnam się. Zapraszam na kolejne spotkania oraz zapraszam także na serwer Discord do zostawienia subskrypcji i kciuków. A teraz zobaczmy powtórkę kluczowych akcji.